No cześć, ja jestem Jonasz, a wy jesteście na kanale Grupy Rekonstrukcji Historycznej Sojusz. Witamy Was w kolejnym odcinku, który będzie poświęcony nadrukowi kamuflażowemu wzór 68 Mora. Po filmie z wzorami umundurowania i kamuflaży pojawiło się wiele komentarzy. Dlatego dzisiaj chcemy tę sprawę wyjaśnić i powiedzieć, jak się sprawy faktycznie mają. Nazwa wzór 68 Mora jest nazwą oficjalną, czyli taką, pod jaką ten wzór występował w dokumentacji oficjalnej w Ministerstwie Obrony Narodowej. Natomiast Moro jest nazwą popularną, slangową, żargonową, która upowszechniła się wśród użytkowników tego wzoru, prawdopodobnie z uwagi na to, że było po prostu łatwiej to wymówić. Nazwa, słowo Moro z biegiem lat stało się w ogóle określeniem na wszelkiego rodzaju nadruki kamuflażowe, nawet takie jak Puma, zwłaszcza Pantera. Do tej pory wiele osób stosuje nazwę Moro na określenie jakiegokolwiek nadruku kamuflażowego, nawet na ubraniach cywilnych. Tak więc, czy mówienie Moro jest błędem? Oczywiście nie, nikt nikomu tego nie zabrania. Jak najbardziej można tak mówić. Jest to nazwa popularna, slangowa i wykorzystywanie jej nie jest błędem, dlatego że weszła już po prostu do uzusu. W związku z tym mówienie Moro oczywiście jak najbardziej można w ten sposób mówić. My jedynie zwracamy uwagę na to, że nazwa Mora jest nazwą oficjalną, jaka figurowała w dokumentach. Ale skąd właściwie wzięła się nazwa Mora? To, co za chwilę powiem, jest tylko i wyłącznie moją hipotezą. Nie mam na to żadnych dowodów, nie udało mi się dotrzeć do materiałów źródłowych, które potwierdzały tę hipotezę, ale wydaje mi się, że wpadłem na pewien trop, który za chwilę Wam przedstawię. Skąd się w ogóle wzięła nazwa Mora? Od tkaniny typu mora, która jest tkaniną ozdobną, używaną do tej pory m.in. w sukniach ślubnych, w szalach, które noszą biskupi, czy w wielu innych miejscach, gdzie zachodzi potrzeba użycia tkaniny ozdobnej i swoim wyglądem czy fakturą przypomina ona nieco słoje drewna. Ten efekt uzyskiwany jest przez odpowiednią manipulację wątkiem i osnową i dzięki stosownemu ułożeniu tego splotu uzyskujemy efekt przypominający nieco słoje drewna. Czyli No, w zasadzie może nie do końca, ale coś całkiem podobnego do tego, co widzimy tutaj, czyli taki wzór przypominający nieco, może nie tyle słoje, co raczej strukturę czy korę drzewa. Dwa drobne wzory nałożone na siebie. Natomiast pierwsze moje skojarzenie to był efekt mory, czy też efekt moire, czyli efekt, który zachodzi w poligrafii i fotografii i polega na nałożeniu się na siebie dwóch drobnych wzorów, które są względem siebie nieco przesunięte. Ten efekt jest generalnie efektem niepożądanym, z wyjątkiem świata nauki, gdzie czasami intencjonalnie używa się go do śledzenia drobnych ruchów niektórych przedmiotów. Wówczas nanosi się na nie właśnie wzory, które po poruszeniu tych przedmiotów tworzą efekt mory i dzięki temu można śledzić bardzo drobne ruchy tych przedmiotów. I właściwie podobny efekt tworzy się nawet teraz, kiedy nagrywamy to wideo. Widzicie na tej tkaninie, że jak delikatnie nią poruszam, to tworzy się na matrycy światłoczułej aparatu fotograficznego, tworzy się efekt mory. Źródłosłów pochodzi z francuskiego przymiotnika moiré, który po raz pierwszy pojawił się w 1823 roku. Ten przymiotnik wziął się z kolei od czasownika moire, który był używany już wcześniej. Jest to adaptacja słowa moire, a to słowo pochodzi z kolei od angielskiego mohair, czyli popularnego moheru, który znamy skądinąd. Mohair z angielskiego pochodzi z kolei od arabskiego słowa muhayyar, czyli wybrany. I tą nazwą określano tkaninę produkowaną z wełny kozy angorskiej, czyli popularnej angory. Ale to nie koniec, bo słowo muhayyar pochodzi z kolei od słowa hayyara, czyli on wybiera. I to słowo znaczyło wówczas po prostu tkaninę, która jest wybrana spośród wielu, która jest szczególna, bardzo dobra, czy wręcz doskonała. I właśnie tym słowem określano tkaninę z angory. Później to słowo zamieniło się w muhayyar, a stamtąd trafiło do Wielkiej Brytanii, gdzie mówiono na tego typu tkaninę mohair i stało się to już właściwie w XVI wieku. Ta nazwa ewoluowała i ostatecznie powstało słowo muar, które my znamy jako mora, i słowo mora stało się określeniem na tkaninę typu mora. No i właśnie być może ten charakterystyczny wzór stał się inspiracją dla twórców nadruku kamuflażowego mora. Jak mówiłem, jest to jedynie moja hipoteza, nie ma na nią dokładnego potwierdzenia w dokumentacji, ale być może to właśnie tkanina typu mora stała się inspiracją dla twórców Nadruku kamuflażowego wzór 68 mora, czyli właśnie tego drobnego wzoru tworzącego tak jakby efekt mory znany z poligrafii i fotografii. Dobra, słuchajcie, tyle na dzisiaj, tyle z mojej wiedzy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, jeśli podobało Wam się to, co robimy, to zachęcamy do wsparcia nas wirtualną kawą w serwisie Buy Coffee. Link do strony znajdziecie w opisie tego filmu. Ja jestem Jonasz, a Wy jesteście na kanale Grupy Rekonstrukcji Historycznej Sojusz. Czołem!